I do piosenkę dzisiaj dedykowaliśmy specjalnie od Adama dla ekipy P C D N z Wilanowa. Jeszcze raz pozdrawiamy gorąco.
Jesteśmy, proszę Państwa, w Warszawie. Jesteśmy w okolicach e, muzeum, e, które nazywa się w pełnej nazwie Żydów Polskich POLIN. Jutro mają być uroczystości e, kolejnej rocznicy e, powstania, wybuchu, powstania w getcie. A teraz trwa, zobaczcie Państwo, Polaków, warszawiaków, samochody się zwozi, którzy nie byli powiadomieni lub zapomnieli. Samochody. Zobaczcie, co robią Żydzi w Polsce. Żydzi w Polsce po prostu e, zabierają nam przestrzeń życiową. E, każą nam wynosić się z naszej ziemi. E, nasze samochody, nasze auta są wywalane, bo Żydzi sobie robią święto, a Żydzi są w Warszawie, mają priorytet. O, tutaj Straż Miejska. Straż Miejska. Dzień dobry. Ja z telewizji P dwa jeden T V nakręcam taki dokument. Co się teraz dzieje, bo widzę, że są niektóre samochody ściągane z ulic, z ulic tych czterech, nie? I wy koordynujecie po prostu uroczystości chyba jutrzejsze, tak?
Aha.
Proszę pana, jesteśmy w trakcie czynności służbowych. Do naszego rzecznika pana odsyłam.
A, czyli to nie, nie ma nic wspólnego z tym, że tam stoi, tam stoi, tam stoi. Czy to, czy to wy stoicie, czy to policja tam w tamtych miejscach stoi?
Przejdzie pan, sprawdzi, bo szczerze nie widzę w tej odległości, wie pan.
Nie, no bo widzę, jest ciemno i, i, i koguty są włączone wszędzie, nie?
No właśnie, właśnie.
Ja myślę, że to chodzi o właśnie holowanie tych aut, nie?
Proszę pana, kolega pracuje, będzie nadawał, także zobaczy pan pracę.
Tak. Dziękuję bardzo. No tak, widzicie, yy, tak nam yy, odpowiada Straż Miejska Warszawska. Yy, czyli nam nic nie powiedziała, musimy sobie sami dopowiedzieć, że trwa, jak widzimy, akcja. Tam był jeden kogut, tu mamy drugi. Tu mamy to muzeum, nieoświetlone póki co. A tam mamy czwarty. Czynności. No jakie to czynności? To są czynności holowania. Holowania, słuchajcie, samochodów. Ja nie wiem, czy to polskie samochody, może tutaj e, mogą być Ukraińcy, to jest e, Amerykanie, ktokolwiek. E, widziałem e, e, tak zwaną informację, że będzie, będą holowane, ale to wiecie, wiatr wieje, może być coś e, e, nie tak. Albo ktoś na przykład jak ja kiedyś e, wyjechałem na dwa tygodnie e, do Białegostoku i, i później się okazało, że mi samochód ukradziono. Do dnia dzisiejszego nie mogę go odzyskać. To akurat Obama przyjeżdżał. A to są zaparkowane samochody mieszkańców. Mieszkańców. I ciekawy jestem, czy samochody mieszkańców też mają być odholowane na koszt oczywiście właścicieli aut. Widzisz, widzicie, tak to jest, jak to polskie państwo pozwala dla innych mniejszości narodowych na zbyt wiele. A już inną sprawą można nazwać yy, skandaliczne zachowanie prezydentów miast w różnych miastach Polski odnośnie parkowania samochodów w mieście. Są to parkingi niestrzeżone, niestrzeżone, ale za to płatne. Płatne od godziny ósmej do godziny ósmej, czyli do dwudziestej. I widzimy z jednej strony Straż Miejska i z drugiej Straż Miejska. Tu jest sygnał.
Dzień dobry, czy z tej strony Adam Czeczytkowicz z Polskiej e, Telewizji Niezależnej. E, czy te sygnały świetlne oznaczają interwencję? E, chodzi o te samochody, holowanie, tak? Oczyszczanie ulic do tego święta jutrzejszego.
Tak, dokładnie tak. Tak.
E, I przepraszam, bo tu ja wiem, że są mieszkańców niektóre y, auta i mają takie, takie, takie te, te nie wiem, naklejone, gdzie mogą
Co mają naklejone?
naklejone mają taki
Przede wszystkim, przepraszam pana, nie udzielam zgody na upublicznienie mojego wizerunku.
mhm.
To jest jedna sprawa.
Tak.
To jedno. E, Druga sprawa, no podejmujemy inter- interwencję. Tam dalej jest nasz dowódca, zapraszam do po wszelkiego informacji. Nie jestem e, upoważniony do udzielania informacji. Tam dalej, w tym radiowozie obok jest nasz dowódca. Zapraszam tam po wszelkiego rodzaju informacje.
Aha, bo ja takie chciałbym właśnie informacje jakieś udzie- Dziękuję bardzo za, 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 za rozmowę. Dziękuję. Y, idziemy do dowódcy. Mamy tutaj e, ogłoszenie. No i słuchajcie, ja nie zgadzam się na takie akcje. Jestem zbulwersowany, że po pierwsze musimy płacić za parking w Polsce jako Polacy. Nie wiem, na jakiej zasadzie pan prezydent bierze, um, bierze pieniądze od mieszkańców za parkowanie. Przecież to nie jest jego własność. To jest własność wszystkich Polaków, którzy walczyli w wojnach, odbudowywali Warszawę. Chciałbym powiedzieć, że Warszawę odbudowywała cała Polska. Zresztą każdy, każde miasto jest nasze, polskie, Polaków. Nie powinno się brać za to pieniędzy. A już na pewno nie holować, bo jakaś mniejszość ma imprezkę. Dzień dobry. Dzień dobry, czy z kierownikiem e, Straży Miejskiej tutaj tej akcji dzisiejszej?
Dzień dobry. Z odpowiedzialną, tak. Ja już wyjdę.
Tak, dobrze, dobrze. Dzień dobry panu, jestem Adam Stanisław Czeczytkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz ogólnie jestem blogerem.
Witam serdecznie.
I zarazem obserwujemy jutrzejszą imprezę. Przepraszam, może impreza to złe, yy, źle to brzmi.
Rocznica.
Rocznica, nie wiem czy wybuchu, czy chyba wybuchu, wybuchu powstania w getcie.
Tak, tak, tak.
I pan koordynuje oczyszczanie, nazwijmy to tak oczyszczaniem, yy, usuwaniem.
Znaczy egzekwujemy tutaj zmiany w organizacji ruchu, po prostu.
Yy, o właśnie, właśnie. I to już nie pierwszy raz chyba było w Warszawie takie sytuacje odnośnie tego terenu.
Mm. To znaczy, no zdarzało się, tak?
Zdarzały się, jak Obama przyjechał, pamiętam, o, dziesięć lat temu, no już trzynaście lat temu, w dwa tysiące dziesiątym roku, a może i, może i wcześniej, to takie rzeczy robicie.
Tak, tak. Jak są jakieś takie ważne uroczystości, to tak, tak.
I, i mam pytanie, czy właśnie jak ktoś ma tu abonament, bo tu są takie abonamenty, czy, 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 czy na jakiej zasadzie to, to działa, prawda?
Mhm. To znaczy, to znaczy abonament to ma tak na co dzień, tak?
Tak, na co dzień ma i sobie stawia, tak, tak.
Natomiast jeżeli są, to sobie stawię, jeżeli są natomiast znaki, które mówią o zmianie organizacji ruchu, tak jak jest na dzisiaj od północy obowiązujący znak, niestety takie osoby muszą się przeparkować, bo jeżeli się nie przeparkują, no to niestety zostaną usunięte na parking depozytowy.
Mhm. Mhm. Tak, ja już to zauważyłem. Tak, i, i teraz pytanie podstawowe. Na czyj koszt yy, jest to usuwane?
Znaczy, no,
Czyli ten pojazd, na czyj koszt yy, usuwa auto?
znaczy jest usuwane na koszt właściciela tego pojazdu albo użytkownika.
A właśnie, właśnie, właśnie. Właśnie, właśnie. Ale dla, dlaczego użytkownik lub właściciel ma regulować yy, no, tą, tą sprawę, jeżeli być może, nie wiem, pojechał sobie na tydzień do Afryki, Ameryki czy na Księżyc, prawda?
Wie pan, no, każde to, może taka być taka sytuacja i takie oczywiście, i takie sytuacje mogą się zdarzyć.
I jest jedynakiem, nie, nie wiem, nie ma nikogo i on nie zapraszał nikogo tam tutaj, no mieszka tutaj załóżmy, ale pojechał do chorej matki, do szpitala na przykład, albo no można mnożyć tysiące różnych przykładów i no i jak to? To troszeczkę tak nie do końca, prawda?
To znaczy,
No bo on nie wie, bo jeżeli on wie, on jest tutaj, codziennie jeździ i używa, parkuje codziennie do pracy, jeździ tym autem.
tak, jest świadomy, tak.
Z reguły ludzie auta używają do transportu, do pracy, ale jeżeli ktoś na przykład naprawdę nie wie, naprawdę nie wie, co się dzieje, przyjeżdża po uroczystościach i zastaje puste ulice i nie wie, co się dzieje, nie?
Mhm. No tak. Mhm. Nie. Tak.
Później się dowiaduje, oczywiście dowiaduje się, znajduje ten i mówi, no ale ja nic nie wiem.
No tak.
I co? Jak to? Jak to? Jakie to prawo? Jak to można tłumaczyć dla takiej osoby?
Wie pan co, taka osoba to wtedy indywidualnie musi się zwrócić do Zarządu Dróg Miejskich, który reguluje właśnie te koszty wszystkie tutaj, bo straż się nie zajmuje kosztami tutaj.
Mhm, mhm.
Straż robi, egzekwuje po prostu przepisy prawa. Są znaki, straż odholuje, natomiast już wkładamy koszty, taki właściciel pojazdu bądź użytkownik pojazdu musi się zwrócić tutaj do zarządcy drogi, no i napisać takie podanie, że powiedzmy nie było go w tym momencie, czy w kraju, czy nie widział takiego znaku, czy zaparkował wcześniej, zanim te znaki były postawione.
Tak, tak. Mm.
No i wtedy indywidualnie taki zarządca z taką osobą koresponduje i są pewne rzeczy wyciągane wtedy, tak?
A wy po prostu musicie to zrobić jako służba miejska.
A my musimy po prostu, my musimy to tak, dokładnie tak.
Rozumiem.
Dokładnie to.
W ogóle bardzo dobrze mi się z panem rozmawia. Dziękuję za y, wypowiedź.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia, raczej dobranoc, bo, bo mamy jeszcze na służbie.
Dobranoc. Znaczy, no ja jeszcze na służbie też, ja nie mogę.
A właśnie, czy y, tak zwane nocne służby są lepiej płatne w Straży Miejskiej? Jak to jest?
A to już, wie pan, to już muszę odesłać od rzecznika.
Bo ja nie wiem, bo ja nie wiem. Y, bo chyba po dwudziestej drugiej powinno być płacone troszeczkę więcej, więc no nie wiem, nie wiem.
Muszę odesłać do rzecznika, to jest tego. No ja nie, nie mogę się wypowiadać, wie pan. No musi się rzecznik.
Nie może się pan. No ja wiem, mamy wolność słowa, ale z pracą to, to trzeba być na baczność.
Mm. Tak jest. Mm.
Yy, dziękuję za informację. Ja w ogóle uważam, że yy, parkowanie na, na, w miastach na niestrzeżonym parkingu, bo to nie jest strzeżony parking, powinny być za darmo.
Mhm. Jest, jest.
Dlaczego tak uważam? No uważam dlatego, bo Polska to podobno nasz kraj. Ale się okazuje, że ktoś chce zarobić. Ktoś chce zarobić, tak? Ktoś chce zarobić, ale to nie jest zarobek, to jest wyciąganie od własnych obywateli, od własnych mieszkańców. To nie jest coś dochodowego. Jakbyśmy coś robili, sprzedawali za granicę, brali z zagranicy pieniądze za to. Rozumiem, Polska miałaby jakiś dodatni plus, ale tak po prostu z kieszeni jednej do drugiej przelewać to jest to samo. Mało ambitne, mało ambitne uważam. A was się wykorzystuje,
Pozwoli pan, że my się nie wypowiemy na ten temat. Ogólnie.
was jako, was jako yy, służbę, służbę miejską wykorzystuje się do takich, bym powiedział, no nieciekawych robót.
No.
Nieciekawych robót, bo, bo jednak powinniście pomagać yy, dla mieszkańców miasta, a nie im tam <laughs> holować samochody. Yy, a Warszawa jest duża, nie?
Wie pan, to zależy od punktu widzenia.
I tych samochodów jest dużo.
Tak. Jednym pomagamy, drugim niestety nie, nie pomagamy w tym momencie. To, to zależy od punktu widzenia, tak?
No nie, ja, ja zale... nie, no ja, ja uważam, że, że Straż Miejska powinna pomagać, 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 pomagać.
No i pomagamy. Staramy się pomagać.
Tak, no ja, ja wiem, że wy się staracie i, i, i na pewno jest dużo y, szlachetnych ludzi w Straży Miejskiej w całej Polsce, bo to znam nawet z różnych miast strażników.
Hmm.
No ale póki co, ja myślę, że partię trzeba taką e, powołać, która będzie walczyła o darmowe parkingi dla zwykłych i nie będzie żadnej lewicy, żadnej prawicy, po prostu partia zmotoryzowanych.
Mhm.
Jakby wszyscy, co mają samochody, skrzyknęli się.
Witam.
Witam, o, funkcjonariusze tutaj też są, też działają. Póki co taka wiosna piękna, ale jeszcze nie, nie za ciepła. Coś kwiatki, kwiatki nam tutaj e, rosną, pachną. Oby tak było, oby, oby, obyśmy po prostu dogadywali się. Partię trzeba założyć yy, ludzi zmotoryzowanych. Tych samochodów jest naprawdę dużo.
Mhm.
I program wyborczy, darmowe parkowanie. Nic więcej. To jest myśl. Wy na pewno nie stracicie pracy, bo pracy jeszcze nikt nie przerobił w tym kraju, prawda?
Tak jest. Dużo, dużo mamy.
I na świecie dużo. Pra, pra, praca, praca nie zając nie ucieknie. Dziękuję jeszcze raz i dobranoc.
Dziękuję. Miłego, miłej nocy życzę również.
Mi, miłego, miłej nocy i dobrze, że nie pada.
Do widzenia.
O.
Yy, może padać, bo dzisiaj od pierwszego dnia
Może, może. Ja czekam na, na deszcz, ale, ale nie, nie.
może padać. W każdej chwili.
Dobra, na razie. Pozdrawiam. Jak widzicie, no, rozmowa była całkiem sensowna. Ludzie po prostu są ludźmi. Polacy potrafią rozmawiać. Z Warszawy do Państwa mówił Adam Stanisław Czeczytkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie dwudziestego pierwszego wieku. Cześć.
Polaku, spójrz, dokąd ty zmierzasz, gdzie twoja godność się poniewiera. Pragniesz być wolny, więc nie uciekaj. Znajdź w sobie siłę, wracaj, nie zwlekaj. Hej Polko, powiedz, co cię tu czeka? Czy Widzisz w sobie jeszcze człowieka? Pomyśl o sobie, bo czas ucieka. Znajdź sobie siłę, wracaj, nie zwlekaj. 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 Polska umiera. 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 Polska umiera.